Dzień dobry Państwu. Przed nami wakacje. O wyprawach nad morze, nad jeziora, w góry trzeba pomyśleć już teraz. Więc chcemy Państwu przybliżyć trochę bardzo bliski Opola region Gór Opawskich. Naszym gościem jest człowiek, który o tych górach prawie wie wszystko. Jerzy Chmiel, przewodnik Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego. Witam Pana ponownie.
Dziękuję. Dzień dobry. <laughs>
Powiedziałem, Panie Jerzy, że im więcej turystów, tym większy problem chyba dla władz, dla organizatorów takich wycieczek, ale też i spora praca ta wychowawcza, edukacyjna. No ale żeby móc wyrzucić butelkę po napojach, trzeba mieć gdzie ją wyrzucić, więc porozmawiamy o tym przygotowaniu szlaków do sezonu turystycznego.
Turyści nie noszą śmieci w góry. <laughs> Noszą butelki z piciem, noszą opakowane kanapki, ale jakoś tak, jak to jest ciężkie, <laughs> jak kanapka jeszcze jest w tym opakowaniu, to niosą w plecaku.
Mhm.
No ale jak już butelka jest pusta, czyli lżejsza, jak została torebka, została folia, została metalowa folia, to już jakoś ciąży bardziej.
Mhm. No może na to nie zwraca się uwagi, takie przyzwyczajenie jest.
<laughs> Tak, tak. I my uczymy, ja dużo wycieczek mam z młodzieżą, uczymy tego, wyrzucamy, jak jest śmietnik. W górach jeszcze jest warunek jeden, śmietnik musi być zabezpieczony szczelnie, żeby dzika zwierzęta, a to są różne, i wiewiórki, i jakieś myszki, nie mogły dostać się do jedzenia. No nie mówiąc już o dzikach.
No i są te pojemniki, te śmietniki?
No nie, bo musiałoby być ich strasznie dużo <laughs> i zasada jest taka, jest śmietnik, możesz wyrzucić, ale nie ma śmietników. Nawet na szczycie kopy, tam jest punkt informacyjny, jest bar, jest schronisko i jeśli w schronisku coś kupisz w opakowaniu do wyrzucenia, to oni te y, y, zbierają, wywożą. Natomiast zasada dla turysty jest jedna. Nie ma śmietnika, nie wyrzucamy wszystko, co y, wyprodukowaliśmy śmieć, chyba że to jest śmieć ekologiczny. Na przykład skórka po bananie. Ale znowu jest zasada, nie rzucamy ją, bo ona brzydko wygląda na ścieżce, tak? Rzućmy ją w jakieś krzaczki. Być może to, to będzie pokarm, bo to jak człowiekowi nie służy, to jakiejś małemu ptaszkowi, prawda, czy myszce też to posłuży.
No tak. Widziałem na szlakach, na, idąc na kopę, takie figury. Bardzo ładnie to wygląda. Widziałem też oznakowanie, więc sporo się tam dzieje. A czy powódź ta ubiegłoroczna wyrządziła jakieś szkody na tych szlakach, bo to gwarantuje bezpieczeństwo chodzenia.
Tak, tak, tak. No, szlaki te, zwłaszcza górskie, ale te nizinne, tam gdzie spływała woda, no niestety nie wszystkie szlaki są do przejścia. Zamknięta jest Dolina Bystrego Potoku i to leśnicy ją zamknęli, oni mają taką prawo. W ogóle dla wszystkich, dla turystów, dla ludzi. Jest już wyłoniona instytucja, firma, która ma doprowadzić tam po prostu w tej chwili mały, płytki potoczek tak wezbrał, że poszerzył wielokrotnie, tak, siła, ale paradoks, przepisy są takie, teraz w tej dolinie jest rezerw- ścisły rezerwat, jest gniazdowanie ptaków.
No tak. Siła jest niesamowita. Mhm.
Firma, która mogłaby już wejść i pracować, nie może tam wjechać z sprzętem, czeka na zakończenie gniazdowania.
Rozumiem.
Termin mają do końca listopada, czyli to lato jest z doliny, trzeba ją obchodzić.
Tak, czyli nie wszędzie będzie można przejść.
Tak.
Zwróćmy uwagę na wyposażenie, na ubiór turystów, bo o tym bardzo często mówi się w mediach. Niestety finał takich wypraw turysty nieprzygotowanego kończy się tragicznie. Tu informacje z ostatnich dni. Tragedia w Tatrach. Turystka spadła spod wierzchołka Rysów, nie żyje. W piątek ciało turysty odnalazł w Tatrach pracownik Tatrzańskiego. Na razie nie wiadomo, w którym miejscu doszło. No i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym mnożyć niemal wakacje, dramaty, wypadki. Często, powiedzmy sobie otwarcie, przez głupotę, no bo kto idzie w pantofelkach wysoko w góry, zwłaszcza teraz, kiedy szlaki są jeszcze oblodzone.
W górach jest wszystko to, co lubię. Zacytowałem piosenkę, ale góry turyście żadnemu nie wybaczą błędu, który popełni. Rzeczywiście, yy, największy błąd, który mogą, to, to nie są takie wysokie góry, że ktoś spadnie, ale pośliznąć się może.
No tak.
Yy, tak, yy, no dwie osoby potrzebowały pomocy w noc sylwestrową w tym roku, wchodząc na kopę, bo turyści sobie wymyślili, że trzeba o dwunastej w Nowy Rok być <laughs> na Biskupiej Kopie.
Złamać nóżkę można. Zobaczyć, tak jest. <clears throat> Powitać.
Nie wystarcza im, że o dwunastej w południe w Nowy Rok witamy. Yy, I trzeba po prostu być rozsądnym. Trzeba patrzeć na swoje możliwości. Z ubioru najważniejsze są buty. Trzeba, idąc, to zależy od czasu wędrówki, ale nawet w te nasze góry trzeba zakładać, że taka wycieczka potrwa co najmniej pół dnia, może cały dzień.
Z podnóża, z Jarmutówka, z Pokrzywnej trzy godziny się wchodzi na szczyt Kopy, trochę się spędzi przy schronisku, schodzi się dwie godziny, już mamy wypełniony. To jest naprawdę całodzienna. A w górach zdarza się, o nawet teraz w maju, trzy pory roku, cztery nie, ale trzy <laughs> pory roku w ciągu jednego dnia.
Mhm.
Trzeba w plecaku mieć coś ocieplającego, coś przeciwdeszczowego, kurteczki oczywiście, nie parasolkę, a najważniejsze są buty.
Mhm.
A dokładnie w butach podeszwa.
Czy, czy władze wykorzystują ten aspekt turystyczny?
Musi być sztywna.
No bo wy na pewno się cieszycie, przewodnicy, bo macie trochę pracy, są z tego pieniądze. Ale czy władze, czy biznes ten turystyczny funkcjonuje w okolicach Biskupiej Kopy, czy raczej nie? Bo słyszę głosy, że w weekendy jest dramat, jeśli idzie o parkingi. Nie ma gdzie postawić samochodu.
Tak, tak, tak. No, w tym roku pod Ziemowitem poszerzono bardzo dużym wysiłkiem, to no, myślę, że nawet około dwadzieścia trzydzieści aut więcej, bo najdalej tutaj w góry można wjechać na parking pod Ziemowit, stamtąd jest najbliżej.
Mhm.
No staramy się robić wszystko. Rzeczywiście z parkingami jest problem, no nie ma miejsca, nie ma działek, ale cały czas nad tym pracujemy. Natomiast jeśli chodzi o biznesy, no my mamy sześćdziesiąt siedem obiektów noclegowych, w których całorocznych miejsc noclegowych jest trzy i pół tysiąca w gminie Głuchołazy.
Mhm.
Z tego czternaście to są hotele, które są w stanie przyjąć pięćdziesiąt osób, czyli baza jest. Niestety jest mniej takich dłuższych właśnie tygodniowych, dwutygodniowych, chociaż już niektórzy yy, gestorzy umieli znaleźć sobie niszę, turnusy rehabilitacyjne, turnusy odstresowujące, a więc próbują wydłużyć.
Właściciele?
No najwięcej jednak jest takich turystów weekendowych, a chyba jeszcze więcej jednodniowych.
No, można by powiedzieć, zostawcie samochód w Nysie, w Prudniku i dostańcie się komunikacją zbiorową pod y, szczyt. Ale to na razie jest chyba niemożliwe.
Nie. Yy, Tutaj chyba jedynym wyjściem, ktoś kiedyś taki wymyślił pomysł, no nie wiem, czy z tym się przebijemy, że tak naprawdę Jarmutówek i Pokrzywna, bo stamtąd, się, stamtąd idzie się na tą Biskupią Kopę, bo jednak ta, ja polecam tą w Głuchołazach tą górę parkową, górę Chrobrego, ona jest dla mniej wymagających, tam można wózeczkiem z dzieckiem podjechać, tam jest gdzie również spacerować, ale turyści no, chcą na tą koronę Gór Polskich wejść, tak?
Mhm. Mhm.
Na ten najwyższy punkt Opolszczyzny. To jest to wyzwanie, które przyciąga.
I tam w, ktoś wymyślił, drogowiec, koleżanka, że tam powinny być tak. I są takie miejsca, dwa duże parkingi na końcu Doliny Złotego Potoku, mhm. która ma cztery pięć kilometrów. I tam powinni zatrzymywać się w okresie tych właśnie yy, dużego ruszu weekendowe samochody, albo z jednej strony, albo z drugiej, a regularnie co powiedzmy dziesięć piętnaście minut powinien kursować tam specjalny elektryczny busik, który za darmo przewozi, wiezie cię tą doliną i mówisz, gdzie chcesz wysiąść, wysiadasz, idziesz na górę, schodzisz i, i ten piękny pomysł.
Weekendowych. To bardzo dobry pomysł. Melex, Melex i za darmo, ale podejrzewam, że się <laughs> nie, nie uda, bo na morskim, na Morskie Oko widzi pan, co się dzieje.
No myślę, że zadaszony powinien być. Tu się może udać.
Uruchomili,
My już takie wycieczki robimy.
mieliście, tak?
Jeden z gestorów mhm. kupił sobie takiego właśnie odkrytego Meleksa i w ramach e, sobotnich reklamuje od e, pierwszej soboty e, już czerwca wakacyjnego, e, co sobotę zwiedzamy Głuchołazy i gminę Głuchołazy i jedne, dwa razy wycieczka jest właśnie Meleksem w tą doliną.
No to fajnie. To na koniec krótkie pytanie i krótka odpowiedź. Czy pana zdaniem przewodnika po Górach Opawskich słusznie zrobiono, że tak ogołocono biskupią kopę? Przyznam, że jak pierwszy raz zobaczyłem, to wprost nie wierzyłem. Taka wycinka masowa. Tłumaczono, że to nie te drzewa, że choroba i tak dalej.
Tak, tak, no, de, to była konieczność. To była konieczność.
Jedno.
Niestety było ileś tam lat wstecz, pięć suchych lat całych i zim i po prostu osłabły świerki. A wina leży w dziewiętnastym wieku, kiedy masowo zaczęto wycinać drzewa i sadzić świerk, bo on szybko przyrasta, i zakładać monokultury. Przyroda nie lubi monokultury. Musi być las mieszany. I niestety kornik uśmiercił te wszystkie drzewa. Gdyby ich nie wycięto, stałyby takie. Ja wszystkim turystom, którzy polecam, jak już będziecie na szczycie Kopy, ze szczytu idąc w kierunku Krzyża Pojednania, po lewej stronie stoi kilka takich właśnie suchych świerków, rosochatych, łamiących się.
Kikuty.
Byłby wielki krzyk, co to za góry, gdzie tutaj to piękno. W górach ma być wszystko to, co lubię, a nie suche badyle.
A zatem w, gó- w góry, w góry, miły bracie, tam przygoda czeka na cię. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że po tej rozmowie wielu Opolan, mieszkańców naszego regionu, za cel podróży obierze sobie właśnie Góry Opawskie.
My też tak zapraszamy. Liczą na to Wszyscy, którzy z tej turystyki żyją, każdy, który, który przyjeżdża, nawet ten na jeden dzień, na pół dnia, coś tam zostawi. No kto nie wypije kawy w schronisku?
<laughs> No tak.
Albo piwko, <laughs> jak może.
No tak. Bardzo dziękuję. Naszym gościem był Jerzy Chmiel, przewodnik Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego, człowiek z nizin, który pokochał góry, dodajmy Góry Opawskie. Bardzo dziękuję.